Jestem zaskoczona tym, co przygotowała Gośka z Pawłem. Te dania wyszły bardzo smaczne. No i dodatkowe atrakcje w postaci wybuchu szybkowara, pożaru na balkonie.
Nie podobało mi się to właśnie w wczorajszej imprezie, że smarkali do tych dań, które przygotowywali. Dania były smakowite, myślę, że może nawet lepsze niż dzisiejsze.
Niech wygra lepszy.
No tak, ale mamy właśnie pogadać sobie o tym.
Mam nadzieję, że wygramy.
Ja też mam nadzieję, że my wygramy.
Oceniam teraz dzisiejszą kolację. Higiena była większa.
Mortadella. Ja się zachwyciłam, bo ja nigdy nie kupowałam kiedyś w latach, jakich się kupowała.
Kochani, tu nie mamy na dyskusję czasu, musimy się określić. Za kim się określasz?
Tutaj się i mi jedzonko podobało, i jedno, i drugie.
Nie ma tak.
Dokładnie z Irenką trzeba krótko.
Za kim się określasz? Za kim się określasz?
No proszę bardzo, ja <laughs> wybieram
Marcina.
Marcin i Damian mnie rozczarowali. Chcieli nas przenieść w lata naszej młodości, ale mogli się trochę bardziej wysilić, jeżeli chodzi o te dania. Nic mnie nie rzuciło na kolana. A wybieram Gośkę i Pawła.
Także mój głos jest na...
Nic z tego. Wszystkiego dowiemy się na ogłoszeniu wyroku, to znaczy wyniku.
Wiemy, kto zwyciężył.
Ale wy się dowiecie za chwilę.
A jakie jury poważne! Elka idzie pierwsza poważna, Irka idzie ten i sędzia numer 3.
Irka wariatka.
Decyzja była trudna. Para zwycięska otrzymała 2 głosy, a para druga, czyli przegrana, 1 głos.
Kurczę.
Tak.
O jeden punkt.
O jeden punkt. No i Ela, proszę bardzo, ogłoś werdykt.
Marcinku i Damianie, bardzo was kochamy, ale z przykrością musimy stwierdzić.
Brawo! Brawo! Ale my też kochamy, bardzo was kochamy.
Im brakło naszego temperamentu, charakteru.
Tak.
To wygrało.
No właśnie, dziękuję ci.
Piątka, skarbie.
Jesteś dobry. Najlepsi wygrywają, Pawełku.
Takie są reguły gry.
Myślę, to sprzątanie to będzie chociaż przyjemność, bo dłużej w telewizji będziemy.
Dokładnie, panowie, kariery właśnie nabierają rozpędu. Sprzątajcie chlewik w autku Gosi i oczarowujcie widzów. Jazda. No, genialny lans na śmieciach.
To ci gdzieś...
To ci się przyda do mycia szyb.
To ci się przyda.
Ty bagażnik też, czy tam jest czysto?
Ta na pewno czysto.
Ten kocyk ci się przyda? Czy
Tak, przyda się wszystkie trzy.
W kosteczkę ładnie złożyć.
Kosteczkę.
Teraz śmigamy na tą myjnię.
I ogień.
O, scena pościgu. Łowcy talentów już cię, Damian, szukają.
Jasne.